Najprościej rzecz ujmując, implanty to sztuczne zamienniki korzeni. Ząb składa się z korzenia i korony. Implant odpowiada właśnie korzeniowi. Implanty wykonane są z tytanu, z materiału, który jest bardzo bezpieczny, materiału bioinertnego, to znaczy takiego, który nie wywołuje w organizmie żadnej reakcji. Mówiąc o implantach, pacjenci boją się często zjawiska odrzucenia. W przypadku implantów takie zjawisko nie istnieje, nie może istnieć, dlatego że organizm ludzki nie reaguje na metal. Zdarzają się przypadki, kiedy implanty nie goją się tak samo, jak nie goi się na przykład rana na przedramieniu czy na nodze. Natomiast implanty są bardzo bezpieczne, wykonane z bardzo bezpiecznego metalu.